Przedstawimy teraz Państwu, jak obsługiwać chronometr ZP100. Włączamy go klawiszowym wyłącznikiem na panelu tylnym. Wtedy drukarka, która jest podłączona, wykona przewinięcie taśmy. Chronometr w ogóle nas się pyta, czy chcemy, żeby drukarka była używana. My zatwierdzamy haszem tak. Otrzymamy wtedy wydruk kontrolny z drukarki, na którym jest producent podany i jego informacje. Następnie ustawiamy czas dnia i datę. W tej chwili mamy godzinę 10:05, sekundy damy 00, rok 2010, więc 10, miesiąc 11, dzisiaj jest 23. Zatwierdzamy nasze wprowadzenie haszem. Jesteśmy w trybie ustawień. Tu jest bardzo ważna funkcja, jedna z ważniejszych. Jak chcemy ustawić czas autozapisu, czyli tej funkcji, która zabezpiecza nas przed utratą danych, jeśli nam zniknie napięcie. Wchodzimy do niej, możemy sobie tu różnie. Tutaj domyślnie jest ustawione, że co 10 sekund program zapisuje dane do wewnętrznej pamięci. My sobie ustawimy w tej chwili na 100 sekund, czyli zatwierdzamy haszem, czyli stwierdziliśmy, że po 100 sekundach program zawsze będzie zapisywał nasze dane. Wychodzimy z menu poprzez przycisk M, wchodzimy do trybu pamięci przez naciśnięcie hasza i wczytujemy listę startową, którą wcześniej ściągnęliśmy z komputera. Nasza lista przykładowa nazywa się długa CSV. CSV to jest rodzaj pliku excelowskiego. Wchodzimy do niego, wczytano listę, wychodzimy przyciskiem M i idziemy do trybu zawodów. Tutaj wybierzemy sobie, jakie zawody przeprowadzamy. W tej chwili dla prostoty instrukcji wejdziemy w zawody podstawowe, czyli te zawody, w których zawodnicy startują pojedynczo, kończą też pojedynczo. Program się pyta, czy korzystamy z listy startowej, którą wcześniej żeśmy stworzyli, czy też nie, bo obydwie możliwości są do wykorzystania. My korzystamy z listy startowej, naciskamy dwójkę. Program jest gotowy. To jest blokada mety startu, to jest blokada mety. Jeśli chcemy te impulsy fotocele odblokowywać, naciskamy i odblokowujemy. Czyli teraz każdy impuls ze startu i mety będzie rejestrowany przez przyrząd. Wystawiamy zawodnika na start z naszej listy przez przycisk ES, jeśli już ta lista jest gotowa. To jest zawodnik numer 1. W naszym przypadku startujemy go. Program ruszył, drukarka wydrukowała czas startu, czas leci. Jeśli zawodnik zbliżył się i przejeżdża metę, my to zainicjujemy poprzez przycisk CM, czyli meta.
Czas stanął, drukarka zapisała czas mety. Następnie drugi zawodnik, startujemy go. Czynność się powtarza, znowu przejeżdża metę. To wszystko mamy zapisane na drukarce, a także w pamięci chronometru ZP100. Jeśli w tym czasie chcemy poznać jakieś informacje o przebiegu zawodów, możemy wejść sobie przyciskiem M do rankingów i tutaj jest pokazane, że na pierwszym miejscu jest pan Wirski Janusz z czasem 2 sekundy 850 tysięcznych. Na drugim miejscu jest pan Zawadzki Andrzej z czasem 14 sekund 677 setnych. Wychodzimy z tego menu. Jeśli chcemy skończyć zawody lub rozpocząć drugi bieg, naciskamy przycisk M i naciskamy na gwiazdkę zakończ bieg. Tu decydujemy, czy to jest kolejny bieg, przejazd, czy też kończymy zawody. My dla przykładu zakończymy zawody, naciskamy M, wychodzimy jeszcze wyżej, wchodzimy do trybu wyniki. Tu możemy w edycji danych te wyniki jeszcze poprawić, bo może jakieś impulsy były niezidentyfikowane. Względnie sędziowie podali, kogo wyeliminować z zawodów w wyniku dyskwalifikacji. Możemy sobie oczywiście też ranking przejrzeć strzałkami najeżdżając. My akurat dla instruktażu tutaj nie będziemy się wgłębiać. Wychodzimy z zawodów i w ten sposób kończymy zawody. Wyłączamy przyrząd.